Inwestycje według Trzaskowskiego. Hit czy kit? Rafał Trzaskowski w swoim programie prezydenckim deklaruje stworzenie prezydenckiego funduszu inwestycyjnego. Z tych środków mają być sfinansowane inwestycje samorządowe, zmodernizowana i rozbudowana ma zostać lokalna infrastruktura, a decyzje na temat tych lokalnych wydatków mają być podejmowane po konsultacjach i z udziałem y, mieszkańców. Brzmi pięknie i słusznie, prawda? A jednak to kit programu kandydata Platformy Obywatelskiej. Dlaczego? Bo obiecuje na ten cel dwa miliardy złotych. To ponad sześć razy więcej niż roczny budżet Kancelarii Prezydenta i nie ma żadnej informacji o tym, skąd miałyby zostać wzięte te pieniądze. No chyba że Rafał Trzaskowski zamierza sfinansować prezydencki fundusz inwestycyjny z własnego majątku albo z wpłat deweloperów na swoją kampanię. A jeśli chcecie poznać inne pomysły kandydatów i programowe konkrety, o których milczą media i partyjni propagandyści, obserwujcie profil Klubu Jagiellońskiego.